Mam coś wam do pokazania.
Mewtwo, tak się nazywasz.
I sami musicie to zobaczyć.
Tchnęliśmy w ciebie życie dzięki najrzadszemu z Pokemonów i jego materiałowi genetycznemu. Spójrz, oto najrzadszy z Pokemonów tego świata. Mew.
Mew. Więc tak się nazywa mój przodek. Czy to mój ojciec, czy moja matka?
Może oboje. Ha, a może nie masz ich wcale?
Hmm.
Istniejesz dzięki Mew, ale zostałeś stworzony, by być od niego silniejszym.
Kto mnie stworzył? Nie mam matki ani ojca. To może natura? Chcesz mi powiedzieć, że to natura mnie stworzyła?
W tym świecie tylko dwie siły tworzą nowe życie. Natura oraz nauka.
Więc to wy. Wy ludzie mnie stworzyliście.
Prawdziwy triumf nauki.
Żartujesz? To wielki dzień.